Cześć, zapraszam Cię na krótkie Q and A z Wojtkiem Urbańskim po jego wykładzie na Summer Tech Camp, który jest realizowany przez IDEMIę. Cześć Wojtek.
Cześć Tobiasz.
<laughs> e, słuchaj, e, jesteśmy po wykładzie na temat rekordów w ramach Tech Camp Summer e, i mówiłeś właśnie, e, właśnie na tym wykładzie o, o rekordach, czyli nowym elemencie Javy. Co tak, co, czym tak naprawdę te rekordy są i co nam dają?
Tak, rekordy w teorii są bardzo proste, czyli jest to bardzo prosta struktura danych, która, której jakby jedynym celem jest przechowywanie danych. W, zapewne większość Javowców się już z nią spotkała, ponieważ duża część używa Lomboka, w niej jest notacja data, która poniekąd może właśnie przypominać rekordy, które wejdą w Java.
Okej, czyli rekordy pozwalają usunąć trochę boilerplate'u, tak?
Tak, w skrócie można to tak określić.
Okej. Czyli jak ktoś jak ja nie lubi Lomboka, to rekordy są, te rekordy są dla niego.
To będzie zachwycony w Javie nowej.
Super, świetnie. A, dobra, ale w której wersji weszły te rekordy do Javy i, i w jakiej formie weszły? Bo to nie jest chyba normalne wprowadzenie feature'a.
Pierwszy raz są w Javie czternaście, aczkolwiek tam są oznaczone jeszcze jako funkcjonalność eksperymentalna i ich jakby jest to ich początek i jakby to, co one udostępniają, to jest bardzo podstawowa funkcjonalność. W Javie piętnaście będą już częścią języka i są wbudowane w Java.
A, Okej, okej. Czyli Java piętnaście już, znaczy już są teraz tak naprawdę, tak naprawdę tylko się zmieni z eksperyment package tak naprawdę, pewnie. Um,
Tak, że nie będzie trzeba tam specjalnej flagi ustawiać i będą dostępne od tak.
e, Okej, okej. Dobra, to y, może nie wszyscy wiedzą, ale Wojtek jest skalowcem, to ja spytam y, jako skalowca, czy Java piętnaście, jak już Java piętnaście wyjdzie, to czy e, już jest tak fajna, już ma tyle wodotrysków i feature'ów, że, że skalo, jako skalowcowi będzie ci się przyjemniej używało, czy to jeszcze jest za mało?
Przyjemniej na pewno tak, aczkolwiek to jeszcze nie, to jeszcze nie jest to, co bym chciał widzieć. Jakby są jeszcze nowe pomysły, co można dodać do Javy i tak pi razy drzwi to wydaje mi się, że Java siedemnaście to może być taki fajny release, który wprowadzi całkiem nowych możliwości, nowego spojrzenia na kod i jak można go pisać, więc myślę, że piętnaście jeszcze nie, ale siedemnaście już brzmi całkiem fajnie.
Okej, okej, czyli e, skalowiec przyjdzie z przyjemnością na Java w Javie siedemnaście.
No nie przesadzałbym z tą przyjemnością, ale Ale z mniejszym bólem, o.
Z mniejszym bólem, okej, okej, dobra. Nie musiałby szukać nowej pracy, jakby musieli go przerzucić na Java. Tak to ujmijmy. E...
Tak, to jest piękne stwierdzenie.
<laughs> Okej, dobra. E... Kolejne pytanie. Um, jak ci się podoba nowe wersjonowanie Java? Czyli to, że teraz są co pół roku, nie jak kiedyś czekaliśmy długo, tylko teraz mamy nowe wersje co pół roku. Z jednej strony co chwilę mamy nowe rzeczy, ale z drugiej strony mamy to wprowadzane szybko. Co, co o tym myślisz? Jak, jak ci się to podoba?
Znaczy, mam mieszane uczucia, bo z jednej strony, tak jak mówisz, wchodzą nowe funkcjonalności w sumie co rusz, więc jakby wydaje się, że jest całkiem, że całkiem sporo się dzieje, że rzeczywiście widać te zmiany w języku. Z drugiej strony wy, wygląda to też troszkę tak, jakby sam biznes nie nadążał za, na, za tymi wersjami i bardziej trzymamy się L T S-ów, więc wszystkie te wersje pośrednie to bardziej tak, żeby sobie popatrzeć, co wchodzi i przygotować się do tego, co będzie w kolejnym L T S-ie. Więc z jednej strony bardzo fajnie, a z drugiej jakby nie, nie widzę możliwości na przykład przejścia teraz, nie wiem, na Java czternaście w zwykłym projekcie, bo zapewne nie ma to wartości biznesowej większej.
No, to masz rację, tak. Ten, ten, ta druga strona też, też istnieje, bo na przykład ja używam Java jedenaście i ona i na razie stoimy na Java jedenaście, mimo że nie mamy żadnych e, blokerów, bo jedenastka jest ostatnim L T S-em. E, jasne. E, dobra, to jeszcze, jeszcze na koniec pytanie jeszcze raz od Javowca do Skalowca, bo na tej prezentacji bardzo dużo źle mówiłeś o, o Javie, więc jeżeli ktoś nie obejrzał, to, to proszę bardzo, e, zachęcam do obejrzenia. E, ile ostatnio ci się kompilował kod, Wojtek?
Nie jest źle, kompiluje się około dwóch minut.
A, okej. Czyli jed, jeden proces, proces zagrzania wody na herbatę.
Cały... Tak, i to na laptopie, bo S B E T potrafi całkiem dobrze zagotować komputer.
Okej. Okej. Okej.
Dwie minutki, ale to po kilku dniach profilowania kompilacji.
<laughs> Okej.
Wcześniej było gorzej.
Okej. Wcześniej nawet dwie kawy byś zaparzył w tym czasie.
Wcześniej jeden moduł się kompilował cztery minuty.
E, Okej, dobra. Więc to takie e, od Javowca do Skalowca w tym momencie. E, jeżeli nie słyszałeś jeszcze wykładu Wojtka na temat rekordów, to on jest, jest już dostępny na YouTubie, a więc zachęcam do, do obejrzenia. E, był to pierwszy wykład w ramach e, Tech Camp Summer. E, w ramach IDEMIA i, i J U K, J U K Łódź realizowali, realizują tą serię, więc a, to pierwszy wykład, będą się pojawiać kolejne, więc zachęcamy do, do udziału. A, a ja, Wojtek, ci dziękuję za krótkie Q and A i wszystkich zachęcam do obejrzenia wykładu. Dzięki.
Również dzięki.